Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Obiecaliśmy Wam, że będzie to trochę vlogowa wersja, więc zmieniamy to na bardziej vlogowe posiedzenie w warsztacie wieczorową porą. Dla wprawnego oka na pewno bashbar już komuś tutaj śmignął. Tak, zrobiliśmy bashbar, mamy do ułożenia chłodnicę. Pokażemy Wam dzisiaj parę ciekawostek, między innymi odnośnie właśnie ułożenia chłodnic, co będziemy rozwiązywać, jaką rzecz zastosujemy z DTM-u, bo Kazimierz wpadł na niecny pomysł, przez który musimy tutaj trochę rzeczy przeprojektować. Pokażemy Wam zwrotnicę, zmiany, hamulce, no trochę takich rzeczy musimy koncepcyjnie ponadrabiać. Zapraszam. Zanim przejdziemy do działania i zdradzimy Wam dalszą część prac, nie obeszło się oczywiście bez fuck-upu. Mamy tutaj dwie podłogi, właściwie dwa dyfuzory. Ten dolny, jak już wiecie z wcześniejszych odcinków, to będzie leciał do Hayabuzy. Natomiast ten górny jest on większy, ale powinien wyglądać, jedna z jego części powinna wyglądać tak, a wyszła tak. Jak widzicie, o, czekajcie, muszę sobie ułożyć, ten kąt jest całkiem inny. No i stało się tak, że po prostu projekt przy eksporcie do pliku, który był do wycięcia, jakoś się skurczył, więc musieliśmy znaleźć, w którym miejscu, sprawdzić wymiary, no i ponownie czekamy na wycięcie tej części, dwóch właściwie części. Tak chcecie Kazimierza zapewne, więc Kazimierza zapraszamy. Halo? No, patrz, idealnie jest. Jak stąd. Powiedz mi, dlaczego przez ciebie mamy opóźnienie.
Jak zwykle jakieś pomysły po drodze wpadają nowe. Czy nowe, nie nowe. No, chcemy wykorzystać jak najwięcej jakichś doświadczeń i takich fajnych rzeczy, żeby dobrze wozik się prowadził i żeby można było kombinować sobie po swojemu ustawiać. No więc po pierwsze, <clears throat> pierwsza koncepcja chłodnic, no nie za bardzo tutaj z miejscem wychodziła, troszkę ciasno się nam zrobiło i ta masa bardzo nam się wysunęła do przodu, więc wracamy do pierwotnej koncepcji pionowych chłodnic, tylko je damy niżej. Teraz już mamy podłogę we właściwym miejscu i lepiej to będzie widać, jak nisko możemy sobie zejść, nie tak wysoko jak mamy teraz, tak wstępnie przywieszoną. No i druga rzecz, stabilizator. Chcemy sobie zrobić regulowany.
Zaraz pokażemy wszystkim, jak te chłodnice, jakie mieliśmy koncepcje na nie, ale właśnie przez stabilizator mamy opóźnienie, bo musimy zmieniać chłodnicę też, ułożenie przez to, co wymyśliłeś z DTM-u.
No to jest takie przywołanie koncepcji z dawnych czasów, czyli regulowany stabilizator. Będziemy mieli jedną rurę, do tego piórka o zmiennym kącie ustawienia i ten zmienny kąt ustawienia będzie zmieniał sztywność tego stabilizatora.
Oczywiście wszystko obsługiwane przez ECUMastera.
Tak.
Jak możecie sobie zobaczyć, będziemy mieli pokrętło. W dawnych czasach w DTM-ie mieli taką olbrzymią, postaramy się wstawkę Wam pokazać, taką wajchę jak w samolocie, nie?
Tak. Dokładnie.
Jeden stabilizator przedni, tylni i tutaj ustawienia. Natomiast my chcemy to zrobić na kierownicy pokrętłem po prostu.
Dokładnie, dokładnie tak. To możemy wykonać sobie bezproblemowo właśnie stosując silniczek krokowy, no i sterując to z PM-u.
Miałeś tutaj, żeby chłopakom i dziewczynom, gdyby jakaś oglądała, pokazać i zademonstrować, jak to ma być. O, znalazłem. To jest to, co Kazimierz przywiózł i to nie jest takie lekkie.
Tak, to jest prefabrykat, z którego zrobimy sobie pióreczka. To jest stal sprężynowa z resora po prostu. No i z tego sobie wytniemy pióreczka, które będą służyły jako część stabilizatora.
Dokładnie, czyli w tej... Pomyślmy, że to już jest wycięte pióro, tak?
Tak.
<laughs> Czyli w tej wersji ono będzie dużo mniejsze i lżejsze, ale w tej wersji stabilizator jest najbardziej miękki, bo pracuje tak, tak?
Tak, dokładnie. Tak, a tutaj dorobimy sobie, można powiedzieć, osie. One będą oczywiście z tego kawałka wyciosane. No i obracamy wokół osi i teraz jak chcemy to zgiąć, to jest mega sztywne.
Dokładnie, ale to nie będzie tak, że jest zero-jedynkowo, tylko pomiędzy jeszcze mamy różne ustawienia i wtedy ta
Sztywność zmienia się.
sztywność, miękkość się zmienia, dokładnie. Więc taki plan. No i tutaj powstał problem, ponieważ to musimy zamocować gdzieś w tym miejscu, ale mamy też chłodnicę.
Tak, no i tutaj między chłodnicami będzie sobie, a właściwie za chłodnicami będzie rura i tak oryginalnie zresztą będzie rura sobie szła i do tego to przymocowane.
I ten przód wydaje się niby prostą rzeczą. Tak jak Wam mówiłem, mamy bash bar, który też jest zamontowany na razie stalowo. Oczywiście, jeżeli będzie trzeba z aluminium, to zrobimy, żeby będziemy sobie te rzeczy zastępować, które będziemy mogli, żeby z wagi sobie zbić. Natomiast to jest wersja pierwsza, testowa, koncepcyjna. Łatwiej nam wyciąć, przerobić. Natomiast mamy jeszcze jedną chłodnicę, bo to nie jest tylko ta chłodnica. Druga będzie przed tą, a wcześniejsza pozycja tych chłodnic to było coś takiego.
No tutaj mamy nawet przyspawane uszka, w których to pierwotnie miało sobie być.
Dokładnie. I tu miała być jedna chłodnica, druga miała być na dole.
Tam w pudełku mamy uchwyciki tutaj do przyspawania na gumeczkach.
Dokładnie w tym miejscu. No i oczywiście wlot powietrza. To nie jest tak, że wlot powietrza ma być wielkości chłodnicy, tylko wlot powietrza ma być dużo mniejszy. To powietrze ma tu zwolnić, trochę się rozprężyć, przejść.
Tak, dlatego też, że przez lameleczki przepływa no nie całą powierzchnią, tylko jednak jest zmniejszona o te lamelki, więc nie może być otwór wielkości chłodnicy.
Dokładnie, ale no też, żeby oddało tą temperaturę do powietrza, prawda?
Dokładnie.
Więc wtedy przechodzi tutaj szerokim otworem. Oczywiście, a tak działa aerodynamika, no nie będziemy teraz dokładnie tłumaczyć, ale z powrotem za chłodnicą się zwęża i wylot miał być do góry na przednią szybę. Nie zaburza nam koncepcji to pionowe ustawienie, które zrobimy sobie właśnie mniej więcej tak. Mamy do podłogi, tak jak wiecie, jak Kazimierz wspominał, możemy do tej podłogi dojść, więc ta chłodnica będzie dużo niżej. Środek ciężkości nam się obniża, bo jednak tutaj był cała chłodnica zalana, to trochę kilogramów jest. Tutaj ten płyn będzie niżej dużo. Druga chłodnica będzie przed tą. Gdzieś tu wentylatory pomiędzy chyba damy, tak?
Tak, wentylatory pomiędzy. Z tyłu będzie kierownica wyprowadzająca powietrze, z przodu wprowadzająca, więc zresztą nam się wszystko skróci dzięki temu.
I mamy tutaj jeszcze właśnie stabilizator, mamy tutaj przekładnię i musimy tam wcisnąć bak. Jeżeli ktoś spawa baki, to może do nas <laughs> napisać, bo ten bak będzie miał trochę dziwną formę. Mamy tutaj kolumnę kierowniczą, którą musimy ominąć, a pasowałoby, żeby ten bak był też wsadzany, wyciągany, bez jakichś, no, tak, jakichś komplikacji wielkich, nie? Dobra, odstawiamy tą chłodnicę, odstawiamy stabilizację, no i bierzemy się za resztę.
Czyli tu będzie pierwsza, znaczy druga, a pierwsza będzie jeszcze z przodu, chcesz dać, nie?
Tak, dokładnie.
No i co, słuchajcie, no teraz wydaje się, że mamy to, co możemy pospawać, ale tak naprawdę teraz trzeba zaprojektować mocowania do niej. Mieliśmy wcześniejsze takie mocowanka zrobione.
Z płaskownika.
My lubimy sobie to, tak powiem, zrobić rękodzieło jakieś, popatrzeć na to, pomyśleć, tak? Mamy to w projekcie i pewnie później <laughs> Jurek będzie musiał to w projekcie pozmieniać, także pozdrawiamy, Jureczku. Natomiast lubimy na to popatrzeć, nie? Jeżeli chodzi o chłodnicę, pewnie wspominaliśmy, Toyota Supra.
Gruby rdzeń Smica.
Tak, grube, grube rdzenie, dwie chłodnice. Dlaczego dwie chłodnice? Bo większa objętość. Silnik 4 bary ma dostawać, więc też będzie się mocno grzał.
Tak, no zasadniczo na krótkie dystanse na pewno jedna chłodnica by w zupełności wystarczyła, natomiast na dłuższe jakieś długodystansowe, można by nawet powiedzieć, upalanie, to jednak akumulacja ciepła no, dawałaby się we znaki przy takiej mocy.
W planie jest coś takiego, że skaczemy sobie na tor, ja upalam ileś tam kółek, później wsiada Kazimierz, albo Kazimierz wysiada, ja wsiadam i dalej upalamy, także auto nie będzie mieć przerwy, nie? I fajnie by było, żeby ta zabawka <laughs> dawała nam frajdę, a nie żebyśmy jedną sesję pomijali, bo musimy auto schłodzić, nie?
Tak, dokładnie.
Co mówisz, koncepcja papierowa najpierw, a później to przelejesz na komputer.
Tak. A później się wytwarzają blaszki.
No mamy taki specjalny zeszyt. Taki zeszyt części <laughs> do 1000 koni i w tym zeszycie są wszystkie... A nie, do Hayabusy też tutaj chyba sobie szkicujesz. Więc tutaj są te wszystkie części, które będą szły do wycinania. Później mamy je zarówno zapisane w plikach, jak i koncepcyjnie w wersji papierowej, z której też korzystamy. Dobra, słuchajcie, wstępne projekty Kazimierza już są. Możecie sobie zobaczyć. Zaraz on je przeniesie na komputer. To są mocowania tej jednej chłodnicy. A co z drugą?
Dokładnie takie same.
Tylko w drugą stronę.
Przyspawamy je 8 centów mniej więcej bliżej.
Dobra, czyli drugie robimy dokładnie to samo, tylko w innym miejscu będą przyspawane. W sumie trzeba sobie upraszczać życie, a nie komplikować. A kojarzycie 126 Collection? To w tym miejscu chcieliśmy pozdrowić Grzegorza właśnie ze 126 Collection, bo on ma bardzo dużo do gadania, jeżeli chodzi o nasze wycinania i blachy, bo nam bardzo dużo z tym pomaga. Także no, w tym projekcie jest mocno zaangażowany. Z Grzesiu dziękujemy Ci jeszcze raz, a my z Grzegorzem dalej będziemy działać jakieś ciekawe projekty dla Was, które Grzegorz w swojej kolekcji będzie oczywiście zmieniał, modernizował, robił od nowa, więc tak to wszystko się kołem toczy. Dobra, Kazimierz projektuje, może Wam coś pokażę ciekawego.
Jak już wiecie, chwilę czasu minęło, ale to też Wam opowiem, dlaczego taka przerwa się zrobiła. Natomiast dzisiaj cały czas pracujemy nad chłodnicami. Tutaj mieliśmy już koncepcję wstępną, musieliśmy ją wyciąć, co widzicie przede mną. Kazimierz tam pracuje nad spływami od turbo, bo przyszły nowe rzeczy od FMIC, więc musimy to zamontować, żeby te turbiny działały. Damian, nie tłucz się tutaj, jak rozmawiamy. A z Damianem będziemy później wyciągać silnik, będziemy troszkę zmieniać mocowanie. Mam nadzieję, Kazimierz też nam z tym pomoże i musimy założyć koło zamachowe. No i szykujemy się do odpalenia. Mieliśmy już mocowania wymyślone. Było coś takiego, prawda? No trochę to jest zniekształcone w tym momencie, ale patrzcie. Było tak, chłodnice miały iść poziomo, miały iść dwie poziomo. Nie było z tym problemu, prawda? Ale w momencie, kiedy zmieniliśmy koncepcję na obniżenie tych chłodnic i postawienie ich pionowo, to druga chłodnica jakby blokowała się i mieliśmy problem z takim serwisem późniejszym, więc stwierdziliśmy, że wymienimy to na coś takiego. I w tym momencie mamy tutaj gładką powierzchnię, nie będzie nam nic przeszkadzać i z łatwością późniejszy serwis będziemy wykonywać. Niby taka drobnostka, ale pomoże nam to naprawdę przyspieszyć ewentualne prace serwisowe. Tu nie malowane, oby takich nie było. Natomiast no, zajmuje to chwilę czasu, żeby zaprojektować, wyciąć te stare i przyspawać nowe. Jedziemy. Kazimierz bardzo chce dzisiaj mówić. Pewnie nie spał dwie nocki, ale to jest jego koncepcja, więc myślę, że on najlepiej wam wytłumaczy, co mu się w głowie tutaj urodziło.
Tu urodziło się to, że trzeba podpiąć przewodziki, ładnie poukładać, tak żeby tutaj nam się też odpowietrzały korpusy, bo mamy korpusy chłodzone cieczą, więc muszą się odpowietrzać i ustawienie tego pod lekkim kątem ułatwia odpowietrzanie.
Także tutaj to jest spływik też tutaj trzeba wycelować.
No ale te spływy będą się łączyć do jednego, czy każdy osobno do miski będzie?
Nie, do jednego. Mamy tutaj gdzieś trójniczek.
Dobra. A tu mamy, to będzie zasilanie będzie gdzieś tutaj, tak?
Turbo. Tak.
Czyli rozdzielał będzie na jedną turbinę i na drugą turbinę.
Tak, tak. No turbosprężarki są na łożyskach kulkowych, więc tego oleju dużo nie potrzeba, więc jeden spływik wspólny w zupełności wystarczy.
Okej, no to koncepcja jest. Czasu mało.
Tak, trzeba po prostu kręcić, ustawiać, robić. Jeszcze też aktualizowaliśmy spływy, żeby były uszczelniane na o-ringach, nie na uszczelkach. O, na uszczelkach lubi podciekać, a na o-ringach, dopóki się o-ring nie spali, to jest szczelny.
To będzie miał ciężkie żywota, ale może da radę.
Tak, tak, dokładnie.
Niech was nie zdziwi, że to jest tak dogięte na typu imadło i młotek. To jest wersja prototypowa i zobaczymy, jak to będzie wyglądać, jak to ustawimy, czy nam będzie później przeszkadzać ze stabilizatorem, który tutaj musimy jeszcze wpakować. Ten stabilizator będzie nietypowy. Trzymam chłodnicę. Więc musimy to po prostu sobie posprawdzać na spokojnie. Także jeszcze to będzie zmieniane. Chcemy zrobić tak, żeby to było dokręcane śrubami, żebyśmy mogli to wymieniać, mogli modyfikować. Jeszcze należą wam się wyjaśnienia, co z nadwoziem, bo dużo osób o to pyta. Ja już mówię, że prawie już wszystko jest ustalone, prawie wszystko było ustalone. Poruszę to później. Natomiast tutaj musimy jeszcze mieć dokładny koncept nadwozia, a w razie czego zawsze możemy jeszcze to zmodyfikować i zmienić. Dlatego to tak wygląda. Dobra, słuchajcie, przyszło też nasze zamówienie z dealer.pl, więc mamy zaciski w ilości 4 sztuk, nie dwóch.
Tak, na wszelki wypadek mamy 4. Nie, no żartuję. Ręczny chcemy mieć na niezależnym obwodzie. Nie wpinać się szeregowo.
Jest to bezpieczniejsze, rzeczywiście działa to jako hamulec awaryjny wtedy.
Ale ten ręczny to chcesz chyba jako dodatkową masę dla zabawy.
Tak, natomiast czasem się przydaje.
Dobra, no to będziemy mieli osobny obwód. Mamy dwa zaciski na jedno koło z tyłu i dwa zaciski na drugie koło z tyłu. Max Gear? Co to za zaciski w ogóle?
No, zaciski takie raczej budżetowe, natomiast zmienimy w nich uszczelnienia. W pudełeczku też chyba tam były takie z autofrena. Poza tym korpusy, niezależnie od firmy, tłoczki są bardzo dobrej jakości. Nigdy nie było zastrzeżeń co do jakości tych zacisków. No jedyne co to tak naprawdę problemem są uszczelnienia, czyli te gumeczki wokół tłoczka.
Czyli kupiliśmy budżetowe, usprawniamy je i nie będą takie budżetowe.
Tak, tak, dokładnie.
Ale to też Wam ten proces, jeżeli chcecie, dajcie znać w komentarzach, to Wam pokażemy, jak podtuningować zacisk hamulcowy.
Tak, no dokładnie, tani zacisk można zrobić całkiem przyzwoitym. No a plusem tych zacisków jest to, że są aluminiowe, lekkie. Natomiast jest to też minus, ponieważ jakiekolwiek używane zaciski aluminiowe w pewnym wieku no, zaczynają mieć spore wżery wokół uszczelnienia i takiego używanego zacisku nie zawsze się udaje dobrze zregenerować. Tak, dlatego nówki były dostępne, takie jakie potrzebowaliśmy, więc można było zaryzykować taką opcję.
Dlatego nówki, nie?
Z przednimi tak łatwo nie było, nie są dostępne, natomiast tylne, w związku z tym, że to popularny samochodzik, jakiś Mercedes ML, no to zaciski dostępne też.
W dobrych pieniądzach nowe zaciski, poddamy je tuningowi i będą fajnymi zaciskami.
Tak. Tak, i też celowaliśmy w krój klocka taki, żeby był popularny Brembo.
Mhm.
Wtedy możemy sobie wybierać między różnymi mieszankami z różnymi współczynnikami tarcia, tak żeby oprócz tego, co możemy pokrętełkiem na balanserze pedału hamulca ustawić, możemy również próbować mieszankami klocków też jeszcze dograć.
No właśnie ten balans klocków, znaczy balans klocków, ta dostępność, ilość mieszanek i tak dalej, to tym się kierowałeś chyba wybierając zaciski, nie?
Tak, dokładnie tak.
No. Dobra, słuchajcie, mam jeszcze jedną informację, bo jak wiecie, z dealerem współpracujemy już jakiś dłuższy czas, więc mamy zawsze te części na czas, ale tak porozmawialiśmy chwilę i dobra, no mamy lepsze ceny, jeżeli o to chodzi, ale co wy z tego macie? Wy też będziecie coś mieć z tego. Stworzyliśmy z dealerem kod dla was specjalnie, który obniża wasze zamówienie o 7%. Zawsze to coś możecie sobie sprawdzić, co potrzebujecie. Kwota zamówienia powyżej 50 zł i o 7% macie lepsze ceny. Więc jeżeli coś jest, wpiszcie kod sobie. A, kod Damian zrobiliśmy, chyba łatwy do zapamiętania, bo mieliśmy Competizione, ale to chyba nie każdy mógłby wpisać, nawet ja się czasem może pomylę. Więc Damian, myślę, że jest kod łatwy i możecie sobie wpisać minus 7% Na każde zamówienie. To jeszcze króciutko tutaj takie cutscenka, bo poszedłeś po te gumeczki tuningowe, tak? Bo są dużo lepsze.
Tak, no tutaj mamy opisane 40 tłoczek, wersja Brembo. No i jak sobie mamy zestawik, no to wszystkie gumeczki są. O, cyk, cyk. One są dużo twardsze, dużo bardziej wytrzymałe na temperaturę niż te, które są seryjnie w takich budżetowych zaciskach. Tamta guma niestety po roku, dwóch, góra trzech latach wygląda gorzej niż na 20-letnich zaciskach, także
No to macie, skorzystajcie sobie. Nie, ta firma nam nie płaci, żebyście nie myśleli, <laughs> ale jak są lepszej jakości, to też możecie sobie takie zastosować. No Kazimierz doświadczony, więc wie co i jak. Dobra. Dobra, jeżeli chodzi o te mocowania chłodnic, to też łapiemy gdzieś kąty, łapiemy odległości, sprawdzamy, co nam będzie pasować. Trochę to było inaczej zaprojektowane, to jest przegięte na imadle na razie, żeby sobie chłodnicę ustawić, zawsze to możemy klepnąć, później pomierzymy dokładnie, bo to łatwiej jest zmierzyć, sprawdzić sobie, jak to jest na prawdziwym modelu. To było trochę inaczej zaprojektowane, w sensie takim, że te chłodnice, znaczy to mocowanie było bardziej prostopadle do tego. Natomiast myśmy to trochę przekrzywili i tutaj musieliśmy skrócić jedno mocowanie, więc po prostu nacięliśmy, skróciliśmy, spawnęliśmy, ustawiliśmy sobie chłodnicę. Na ten moment nam to wystarczy, bo jak Wam mówiłem, zmierzamy do odpalenia, musimy przyszykować węże, pomierzyć odległości, także jeszcze tutaj nam trochę zejdzie, ale chłodnice są ułożone tak, jak powinny być. Jeżeli nic się nie zmieni z koncepcją nadwozia, to tak zostaną. Więc przechodzimy do walki z tyłem. A jeżeli chodzi o tył, w tym momencie już prawie mieliśmy go całego złożonego, tutaj był cały dolot, już trochę jest rozłożony, zatkałem szmatkami, żeby nic nam nie powpadało. Kazimierz kończy tutaj wężyki do turbin. Damian robi zamówienie jeszcze od FMIC, bo musimy końcówki podomawiać, żeby zamknąć to tak, jak ma być. Kończy Kazimierz jeden wężyk, ściągamy całe turbiny, cały tutaj osprzęt, który jest przy silniku i będziemy silnik wyjmować, żeby włożyć to koło. Dlaczego takie szerokie? Ci, którzy nie wiedzą, dlaczego takie szerokie, silnik jest inny, skrzynia jest inna i żeby to połączyć, musiała być flansza, dlatego takie koło szerokie, prawda? Bo jeszcze flansza nam dochodzi. Zaraz to wrzucamy, no, może zakręcimy rozrusznikiem.
to dorabiamy przewody chłodzenia turbosprężarek. Już taka końcóweczka, to zawsze najwięcej czasu schodzi z takimi pierdółkami, żeby ładnie pozarabiać końcówki. No i oczywiście zawsze koncepcja troszkę się zmienia przy końcu, natomiast mamy tych końcóweczek zamówionych. Damian domawia.
I coś prawie jesteśmy na finiszu z przewodami. A jak będziemy mieli przewodziki, no to w sumie tylko zalewać chłodziwo, rozrusznik, trochę układu paliwowego, no i kabelki i możemy palić.
A my rozbieramy to, co złożyliśmy. Musimy wyciągnąć silnik, żeby włożyć to koło zamachowe. To już Wam zdradzę z kolejnego odcinka, że to nie zajęło nam kilku godzin, tylko prawie 3 dni. Ale o problemach, na które napotkaliśmy, tak naprawdę dowiecie się w kolejnym odcinku. No i mam nadzieję, że już zmierzamy do odpalenia. Do zobaczenia. Cześć.